O trzech krzyżach dzisiaj przeczytamy, ok? Na środku Pan Jezus i te dwa po prawej i po lewej stronie. W zasadzie trzy krzyże, trzy obrazy. Mógłby się na pewno każdy z nas do któregoś tam krzyża utożsamić. Dlatego pytanie jest, z którym krzyżem ja się utożsamię? No na pewno nie tym pośrodku, na którym wisi Jezus, bo Jezusem nie jesteś. Jesteś grzesznikiem, tak jak ten z prawej i ten z lewej. Czyli popatrzmy w nasze serca i zapytajmy siebie, Boga, którym ze złoczyńców ja jestem? Od odpowiedzi na to pytanie zależy twoja przyszłość, twoja wieczność. Gdzie spędzisz wieczność? Ewangelia Łukasza dwadzieścia trzy, od dwadzieścia sześć. Ukrzyżowanie Pana Jezusa. Czytam Boże Słowo. A gdy go prowadzili, zatrzymali niejakiego Szymona, Cyrenejczyka, który szedł z pola, i włożyli na niego krzyż, aby go niósł za Jezusem. A szła za nim liczna rzesza ludu i niewiast, które biadały i płakały nad nim. Jezus zaś, wróciwszy się do nich, rzekł: córki jerozolimskie, nie płaczcie nade mną, lecz płaczcie nad sobą i nad swoimi dziećmi. Bo oto idą dni, kiedy mówić będą błogosławione niepłodne i łona, które nie rodziły, i piersi, które nie karmiły. Za czterdzieści lat w roku siedemdziesiątym, kiedy Jerozolima była obkrążana i kiedy był straszny głód, stały się straszne rzeczy. Ja nie chcę teraz nawet, nawet na ten temat mówić, ale, ale był taki głód, że kobiety jadły swoje dzieci. Błogosławione łona, które nie rodziły, i te piersi, które nie były ssane. Te słowa wypełniły się za czterdzieści lat. Dlatego Jezus mówi, nie płaczcie nade mną, ale płaczcie nad sobą. I tak często my może patrzymy nad tym Panem Jezusem, który idzie na krzyż, tak jak te kobiety płakały. Może powinniśmy popatrzeć w swoje serce i w swoje życie, zapłakać nad sobą, nad naszym życiem. Nie życzę nikomu, aby spędził wieczność w piekle. Czas trzeba zapłakać nad sobą i wyciągnąć ręce i błagać o pomoc. Wtedy zaczną mówić do gór: padnijcie na nas, a do pagórków: przykryjcie nas. Tak, to był siedemdziesiąty rok, że ludzie woleli zginąć, popełnić samobójstwo i zginąć, przykryci przez góry czy tam skały, niż mieliby mieć co przeżywać to wszystko. Gdyż jeśli się to na zielonym drzewie dzieje, to co będzie na pustym? Jezus jest tym zielonym drzewem i Stworzyciel świata zostaje mordowany przez swoje stworzenie.
I mówi, jeśli wy, kiedy ja jestem tutaj, jesteście w stanie mnie zamordować, zabić, to kiedy ja odejdę, kiedy już mnie nie będzie, co wtedy, co wtedy się z wami będzie dziać? Do czego będziecie zdolni? A prowadzono także dwóch innych złoczyńców, aby ich razem z nim zgładzić. A gdy przyszli na miejsce zwane Trupioczaszką, ukrzyżowali go tam, także i złoczyńców, jednego po prawicy, a drugiego po lewicy. A Jezus rzekł: Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. A przy dzieleniu się jego szatami rzucali losem. My wiemy, że Pan Jezus Chrystus się modlił o ludzi, tak? Na chwili śmierci, ponieważ oni do Niego wołali: hej, Mesjaszu, mogłeś ratować innych, a sam się nie mogłeś uratować? Hej, zejdź z krzyża, a uwierzymy, że jesteś tym, za kogo się podajesz. Ale Jezus nie mógł zejść z krzyża, ponieważ On miał umrzeć za nasze grzechy. Jakby zszedł z krzyża, dzisiaj by nas tutaj nie było. Nie mielibyśmy żadnej nadziei na niebo. Kiedy oni tak bluźnili mu i się zdrwili z Niego i zrobili z Niego najgorszego, to nie będę... On się modlił: Ojcze, odpuść im, bo naprawdę oni nie wiedzą, co oni mówią. I czasami w naszym życiu naprawdę nie wiemy, co mówimy. A lud stał i przyglądał się, przełożeni zaś naśmiewali się właśnie o tym, co mówimy. Innych ratował, niechże ratuje samego siebie, jeśli jest Chrystusem Bożym, Mesjaszem Bożym, tym wybranym. Szydzili z niego także i żołnierze, podchodząc doń i podając mu ocet i mówiąc: jeżeli ty jesteś królem żydowskim, ratuj samego siebie. Był też i napis nad nim: ten jest król żydowski, albo ten jest królem żydowskim. Wtedy jeden z zawieszonych złoczyńców urągał mu, bluźnił mu, mówiąc: czy nie ty jesteś Chrystusem? Czy nie ty jesteś tym namaszczonym Mesjaszem? Ratuj siebie i nas! Drugi natomiast, odezwawszy się, zgromił tamtego tymi słowy: czy ty się Boga nie boisz? Choć taki sam wyrok ciąży na tobie? Na nas, co prawda sprawiedliwie, gdyż słuszną ponosimy karę za to, co uczyniliśmy. Ten zaś nic złego nie uczynił. No i chyba teraz najbardziej odważna prośba, jaką czytam w Piśmie Świętym. Najbardziej odważna prośba i modlitwa do Jezusa, o której czytam w Piśmie Świętym. Mordercy. Krew miał. Krew miał na ręku. Dlatego tam wisiał jeden z drugim, bo zasztyletowali i zostali złapani na gorącym uczynku. I czytam najbardziej odważną prośbę. Mordercy. I rzekł do Pana Jezusa: Jezu, wspomnij na mnie, gdy wejdziesz do królestwa swego. Ktoś mógł powiedzieć: czy ty się, czy ty, czy ty oszalałeś?
Człowieku, ty masz krew jeszcze na rękach, a ty do Jezusa mówisz, żeby przed Ojcem w niebie modlił się za ciebie? Religijnym nawet nie byłeś w swoim życiu. Nawet nieochrzczony jesteś. A prosisz, żeby się Jezus o Ojca modlił w niebie za tobą? Jesteś szalony? Widzicie, hmm, ten człowiek nie był szalony. I po odpowiedzi Pana Jezusa Chrystusa wiemy, że Pan Jezus się na niego nie obraził, a wręcz przeciwnie. W odpowiedzi Pana Jezusa Chrystusa widzimy Boga, który jest Bogiem pełnym miłosierdzia i pełnym łaski dla największych grzeszników. Za kogo się uważasz? Po której stronie krzyża jesteś? Z kim się utożsamisz? Czy zawołasz do Jezusa, aby wybaczył twoje grzechy? Pan Jezus wybaczył nawet mordercy. Najważniejsze zdanie teraz chciałem przeczytać. To jest odpowiedź Pana Jezusa na tą modlitwę, na tą prośbę tego grzesznika, złego człowieka, który uniżył się i błagał Jezusa o wybaczenie i o interwencję przed Bogiem Ojcem, pomimo tego, co uczynił. Pan Jezus mu odpowiada niesamowitą rzecz. Zaprawdę, zaprawdę powiadam Tobie, dziś będziesz ze mną w raju. No i co powiecie na ten temat? Zero uczynków, zero religijności, nawet chrztu jeszcze nie miał. Nie mógł nic Bogu dać, oprócz zakrwawionych, grzesznych rąk i serca. A Jezus mówi, przebaczam Ci, dziś będziesz ze mną w raju. Takie skomplikowane jest zbawienie, które daje Jezus Chrystus. Nie, takie proste jest zbawienie, które daje Jezus Chrystus. Skomplikowane jest zbawienie, które daje Ci religia, w której się urodziłeś. Czy to muzułmańska, czy to hinduska, czy to katolicka, czy Łukaszewskiego. Bardzo skomplikowana. Czy żydowska. A oto Syn Boży mówi do człowieka, który zasługiwał na potępienie. Dziś będzie ze mną w raju. To jest cudowna obietnica, którą Jezus Chrystus daje każdemu grzesznikowi, który w swoim grzechu padnie przed Nim i poprosi Go o przebaczenie i o dar życia wiecznego. Przyjacielu, przebaczenie, które daje Jezus, dokonuje się z Jego łaski i na bazie Jego dzieła. I twoje uczynki nie mają tu nic i twoja religijność do powiedzenia. Wręcz przeciwnie. Stają się twoją przeszkodą, abyś przyszedł do Boga takim, jakim jesteś. Ostatnie zdanie, ponieważ widzę cztery rzeczy w wersecie czterdziestym trzecim w słowach Pana Jezusa widzę cztery cudowne rzeczy.
Pan Jezus powiedział, zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Pierwsza rzecz. Co za obietnica. Co za cudowna obietnica. Dziś będziesz ze mną w raju. Pierwsza rzecz. Możecie sobie zapisać. Druga rzecz. Co za szybkość. Wiesz co, popracujesz trochę nad sobą, zmienisz to, zmienisz tamto i zobaczymy, może za czterdzieści lat jakoś się dogadamy. Co za szybkość. Dziś będziesz ze mną w raju. Trzecia sprawa. Co za towarzystwo. Ze mną. Ze mną. Z Jezusem. W raju. Co za miejsce. Co za obietnica. Co za szybkość. Co za towarzystwo. Co za miejsce. Teraz właśnie jest moment, kiedy będziemy wspominać to, co za chwileczkę nam się potem wydarzyło. Pan Jezus nie zszedł z krzyża, ale wziął twoje winy i moje winy na siebie. Jak winy tego złoczyńcy. Kwestia jego, kwestia jest tylko jedna. Czy poprosisz Jezusa o przebaczenie swoich grzechów? Czy Mu zaufasz i powierzysz Mu swoje życie, które i tak utracisz? Nie bądź głupcem. Nie bądź głupcem, bądź mądrym człowiekiem. Powiesz, powiesz Jezusowi to, co i tak utracisz, a zyskasz. Swoje życie i tak utracisz. Lepiej powiesz go Jezusowi, jeśli chcesz go zyskać. Życie wieczne. Myślisz, że jak zatrzymasz swoje życie, to go nie utracisz? Jeśli go zatrzymasz dla siebie, go i tak utracisz i skończysz w piekle. W najgorszym miejscu bez Boga, bez nadziei. Jeszcze dzisiaj, jak ten złoczyńca, proś na kolanach Boga, by przebaczył twoje grzechy, zaufaj Mu z całego serca i pójdź za Nim. A Jezus mówi, tak jak Jemu, jeszcze w tym momencie jesteś, stajesz się częścią raju. Co za obietnica, co za szybkość, co za towarzystwo z Jezusem i co za miejsce w raju. Weź poważnie to, co teraz będziemy czynić. Ten stół jest bogato zastawiony. Ma co prawda tylko wino i, i chleb. Ale to jest najbardziej bogaty stół, jaki sobie możesz wyobrazić. Oczami fizycznymi dosyć biedny, co nie? Kielich wina i trochę chleba. W oczach fizycznego człowieka taki biedny ten stół. Ale w naszych oczach, w oczach dzieci Bożych, dla których umierał Jezus Chrystus, to jest najbogatszy, najcudowniejszy stół. Ponieważ ten kielich reprezentuje nowe przymierze w krwi Jezusa Chrystusa wylana za twoje grzechy. A ten chleb symbolizuje to ciało, które było gotowe złożyć za ciebie, za mnie. Żebyś ty nie musiał swoimi grzechami Zapłacić. Zapłatą za grzech jest śmierć, wieczna śmierć. Ale darem łaski Bożej jest żywot wieczny w Jezusie Chrystusie. Więc jeśli, jeśli Jezus Chrystus jest Twoim Panem i Twoim Zbawicielem, jeśli nic nie stoi na przeszkodzie pomiędzy Tobą a Bogiem, pomiędzy Tobą a ludźmi, abyś mógł w szczerości spędzić ten czas, trzymając ten kielich, łamiąc się tym chlebem, to chciałem, aby po, chciałbym prosić, abyś po tej pierwszej modlitwie pozostał stojąc. Natomiast dla wszystkich, dla których coś stoi na przeszkodzie pomiędzy Tobą a Bogiem, albo pomiędzy Tobą a ludźmi, nie wiem, nienawiść, brak wybaczenia, to też często może być, to lepiej wstrzymaj się, usiądź i załatw sprawę z Bogiem i z ludźmi, a za tydzień przyjdź i z radością i w czystym sumieniu możesz z nami uczestniczyć. Także nie czuj się gorszy. Patrz przede wszystkim na Boga i na swoje serce. Kiedy było po wieczerzy, Pan Jezus wziął, złamał chleb i powiedział, że to jest moje ciało za was wydane. Jedzcie z niego na moją pamiątkę. Panie Jezu, tak, chcemy Ci dziękować za ten moment, za, za tą pamiątkę, te przypomnienie. Po co przyszłeś na ziemię? Dla kogo przyszłeś na ziemię? Dla grzeszników, dla złoczyńców. Panie, ja się mogę utożsamić ze złoczyńcą, który może co prawda nie zabił fizycznie nożem człowieka, ale, ale nieraz, Panie, rzucałem kamienie, obmowy czy złych słów wobec ludzi za plecami, obmawiając ich i czyniąc tysiące różnych złych rzeczy, Panie, które, które tylko pokazują, że jestem grzesznikiem. I niebo i Twoje przebaczenie po prostu mi się nie należą. Wręcz przeciwnie, jestem jak ten człowiek, który zasługiwał na śmierć z powodu swoich grzechów. Ale dziękuję Ci za to, że przyszedłeś, aby umrzeć za te grzechy, za nasze grzechy, aby je wybaczyć, Panie, tym wszystkim, którzy będą błagać Cię o przebaczenie. Dziękuję Ci za miłosierdzie, za krew Golgoty, która ma moc i tylko ona ma moc odpuszczać grzechy przed Bogiem i czynić nas czystymi. Chcemy Cię chwalić i czcić, pamiętając, jak wielki dowód miłości dałeś wobec grzesznika. Zostawiłeś niebo, aby umrzeć pomiędzy złoczyńcami na krzyżu Golgoty, płacąc tam za nasze grzechy i za nasze winy. Tobie będzie chwała i cześć, Ojcze, przez Jezusa Chrystusa. Amen.
Amen.